Drodzy czytelnicy, chciałbym pobieżnie omówić pięćdziesiąte pierwsze i pięćdziesiąte drugie wydanie Tygodnika Poradnika Rolniczego. Jest to numer łączony, podwójny, o objętości stu czterdziestu czterech stron. Jest bardzo dużo do czytania, ale jest też bardzo dużo czasu do przeczytania całego numeru Tygodnika Poradnika Rolniczego. Nasz wstępniak, który piszę od dziesięciu lat wspólnie z redaktorem Pawłem Kuroczyckim. Wrażliwość i człowieczeństwo. Tytuł się odnosi do postawy społeczeństwa polskiego w okresie wojny w Ukrainie. To człowieczeństwo wyraża się tym, że Polacy generalnie okazali się otwarci na ludzi dotkniętych wojną. Początkowo dużo mówiono o Polakach, o ich dokonaniach, że w Polsce nie było żadnych obozów, chwalono. Teraz ta sława stała się bardziej ulotna. Europa i świat zapomniała o dokonaniach obywateli Polski w początkowym okresie wojny. Poprzednie dwie wigilie toczyły się w atmosferze kowida. Wydawało się, że gorzej być nie może. Już COVID wywalił nam ekonomię. Wojna wywaliła jeszcze ją bardziej. Dla rolnictwa jest to bardzo zły czas. Ceny wzrosły, oczywiście ceny wzrosły skupu, ale nie wszystkich. Choćby mamy problem z, z kukurydzą, ze zbożem, która zostaje w, w Polsce, zamiast trafiać z Ukrainy do krajów biednych, do Afryki nade wszystko. Mamy inflację. Rok temu nawozy były po trzy, trzy i pół tysiąca złotych. Myśleliśmy, że nie może być gorzej, jest gorzej. Po prostu nie wiemy, co będzie z naszą gospodarką, a ziemia, szczególnie ziemia, wymaga spokoju. Rolnictwo to jest taki warsztat pod chmurką, że wymaga spokoju, stabilności oraz pewnych perspektyw. Zamieszczamy też wiele informacji bardzo użytecznych dla rolników. I tak, więcej roślin z dotowanym ubezpieczeniem. Budynki do trzystu metrów związane z produkcją rolną bez pozwolenia na budowę. Zachęcamy też do udziału w naszych konkursach, a także konkursach, które, których jesteśmy patronami, między innymi do konkursu Innowacyjny Rolnik, który organizuje Europejski Fundusz Rozwoju Wsi Polskiej, a my jesteśmy partnerem medialnym tego konkursu. Piszemy o spadku cen wieprzowiny, spadku eksportu wieprzowiny z Unii, co powoduje nadpodaż i że ceny wieprzowiny nie rosną. Unia traci dlatego, że zamknęły się Chiny. Lockdown był przeszkodą w tym imporcie. Kukurydza z Ukrainy, drugi stopień alarmowy. Agrounia zajęła budynek Urzędu Wojewódzkiego w Lublinie. Zaczął się strajk okupacyjny. Postulat po prostu, żeby bez kontroli nie szła kukurydza i zboże do Polski.
To zboże było określone mianem zboża technicznego, a więc bez żadnych norm. Trafiało niestety nie do krajów Afryki, trafiało do Polski i rujnowało nam ceny skupu zbóż, a teraz kukurydzy w szczególności. No, także rząd zaczął z powrotem kontrolę na granicy przeprowadzać, więc mam nadzieję, że już lewe zboże nie wjedzie do Polski. Kolejną cenną informacją jest taką pogłębioną, jest tekst Magdaleny Szymańskiej pod tytułem Młodzi rolnicy otrzymają jednak wsparcie do świń. Porady prawne przez panią profesor Anetę Suchoń, Alicję Moroz są jak zwykle wysokiej jakości, konkretne i pomocne. Przypominamy, że te, te porady dla prenumeratorów naszego tygodnika, zarówno tych z mleczarni, jak i naszej redakcyjnej prenumeraty, są udzielane bezpłatnie. Nasza interwencja, rolnik i policjant w układzie zamkniętym, przedstawia niespotykany konflikt między rolnikiem, który uprawia ziemię, ma gospodarstwo, ma firmę, a mieszkańcem wsi, który jest byłym policjantem. Każda strona ma swoje racje, tylko że wydaje mi się, że rolnik jest na przegranej pozycji, ma, miał już ponad pięćdziesiąt kontroli. To jest taki nowy spór między tymi mieszkańcami wsi, którzy już nie są rolnikami, a tymi, którzy wykonują jeszcze zawód rolnika. Dodatek Mazowieckiej Izby Rolniczej. szóstego grudnia w Parzniewie odbyło się ósme walne zgromadzenie Mazowieckiej Izby Rolniczej, które odwiedził wicepremier Kowalczyk. No, rozmawiano o imporcie zboża i kukurydzy z Ukrainy, o dopłatach unijnych, o różnych trudnościach trapiących nie tylko mazowieckie, ale całe polskie rolnictwo. Agroporady po-, poświęcone są kukurydzy, są światowe rekordy plonowania różnych roślin, polskie rekordy pl-, plonowania, nie tylko kukurydzy. W sumie wszystko dla, dla plantatorów kukurydzy, którą nie można teraz sprzedać. Z jednej strony zachęta, a z drugiej strony trudności ekonomiczne. To wszystko jest bardzo, bardzo, bardzo słabe. Kukurydza w Polsce zajmuje obszar milion osiemset tysięcy hektarów. Polecam szczególnie artykuł doktor Moniki Kopaczy-Radziulewicz Bezpieczeństwo białkowe w oparciu o polskie bobowate. Technika rolnicza też jest na bogato, między innymi zbiór słonecznika przystawką do kukurydzy. Ciekawostka, bizon w Warszawie jako atrakcja dla dzieci. No już może niedługo krówki będą w Warszawie jako atrakcją dla dzieci, tam między blokami uwiązane.
Okazały pięćdziesięciolatek John Deere, chodzi o kombajn John Deere M D trzysta trzydzieści, który ma pięćdziesiąt lat, a spisuje się doskonale. Ten kombajn jeszcze swoje jeszcze zrobi. Polski żywiec, chów świń i bydła i hodowla bydła mięsnego. Artykuł Dominiki Stancelewskiej. A S F ponownie zaatakował Czechy, chociaż tam z A S F-em Czesi sobie poradzili wcześniej i składniej, ale mimo to A S F się odnowił i to w pobli-, w pobliżu granicy z Polską. Reportaż gospodarstwa, które prowadzi Katarzyna i Tomasz Paw wraz z córkami Wiktorią, Weroniką oraz synem Kres-, Krystianem. Gospodarstwo to jest nastawione na, na produkcję prosiąt, tucz kontraktowy. Redaktor Anny Malickiej tekst ze stadniny koni pełnej krwi angielskiej w Krasnym, najstarszej stadniny w Polsce. I jest polskie mleko. Sześć reportaży w Zobór z różnych i takich, co mają sto pięćdziesiąt krów i dwadzieścia krów. Krystian Burdelak ze wsi Maszew, dostawca do Okręgowej Spółdzielni Wart Milk w Sieradzu, ma dwadzieścia krówek i sam konstruuje maszyny, między innymi wóz paszowy kosztował go siedem tysięcy trzysta złotych. Pan Krystian mówi szczerze, trzy lata temu, gdy ja zrobiłem ten wóz paszowy, który kosztował mnie siedem tysięcy trzysta złotych, podobny wóz kosztował czterdzieści tysięcy. Teraz kosztuje oczywiście więcej. Po prostu nie opłaca się na dwadzieścia krów kupować własnego wozu paszowego. Mamy też reportaż z okazałego gospodarstwa do O S M Sierpc. Małgorzata i Mariusz Wróblewscy prowadzą to gospodarstwo we wsi Jaworowo, Kolonia. To jest w gminie Zawidz. Jest to nowoczesne gospodarstwo wyposażone w roboty. Mleko dostarczane jest oczywiście do Sierpca. Myślę, że w tym gospodarstwie jest perspektywa produkcji mleka. I oczywiście to, że państwo, są to państwo wróblewscy, ze mną to nie z tych wróblewskich, ja tych z okolic Filipowa jestem. H F pomieszany z Montbeliardem. Kamil Kowalski, dostawca do Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Głuchowie, dostarcza piętnaście tysięcy litrów mleka do swojej spółdzielni. Jest zadowolony ze współpracą. Gospodarstwo znajduje się na terenie miasta Brzeziny. Mają dwadzieścia dziewięć krów i tylko mieszańce. Oczywiście mniejsza wydajność, ale większa zdrowotność. I są ze swojego pomysłu zadowoleni. Obok dostawcy do Głuchowa są zamieszczone gratulacje dla pani Teresy Jędraszek, która od pięćdziesięciu lat pracuje w Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Głuchowie, a od dwudziestu pięciu lat jest prezesem i bardzo efektywnie prowadzi swoją spółdzielnię. Panuje tam prawdziwie spółdzielcza atmosfera. No, trudno nie znać wszystkich dostawców, jak się ich ma niecałe dwustu. Życzenia składa załoga Rolnicy, Rada Nadzorcza. Życzenia złożył też prezes zarządu Waldemar Mroź i przewodniczący Rady Szczepan Szumowski z Krajowego Związku Spółdzielni Mleczarskich. Są oczywiście dla pani Teresy też życzenia od całego zespołu redakcyjnego Tygodnika Poradnika Rolniczego. W tym numerze jest wiele reklam i życzeń o spółdzielni mleczarskich, ale są też teksty, jak w święta wykorzystać napoje mleczne, fermentowane, które się ułatwią trawienie, zniwelują efekty picia wody gazowanej na Wigilię, jak mleko może służyć, przetwory mleczne mogą być pomocne w czasie świąt. Teksty te popełniła pani redaktor Kalina Kasperek. Rzekome miliardowe zyski, felieton, znaczy publicystyka ekonomiczna Jarosława Malczewskiego. I tutaj niektórzy specjaliści, spece nawet, twierdzą, że mleczarstwo osiąga miliardowe zyski. Niestety rentowność jest jeden i półtora, jak dwa procent branży mleczarskiej, to jest dobrze, a po prostu ci zazdrośnicy i ci wypominacze mylą zyski z przychodami. I pożar obory u młodych hodowców na Mazowszu. To są dostawcy do S M Ryki. Spaliły się y, boksy do robota udojowego, spaliła się nowoczesna obora, ale udało się uratować zwierzęta i to jest najważniejsze. Dorota i Jakub Urlicki to są bardzo dobrzy gospodarze. Pan Kuba jest też radnym i wiele rzeczy wniósł do społeczności mleczarskiej, nie tylko w swojej spółdzielni. I słuchajcie, redaktor Krzysztof Wróblewski odchodzi z Tygodnika Poradnika Rolniczego. Tak, po czterdziestu dwóch latach pracy odchodzę, odchodzę z Polskiego Wydawnictwa Rolniczego i przestaję być redaktorem naczelnym Tygodnika Poradnika Rolniczego, którego koncepcję opracowaliśmy z nieżyjącym moim wspólnikiem, redaktorem Wiesławem Nogalem. Odchodzę, bo taki jest los, że kiedyś trzeba odejść. Jestem przekonany, że redaktor Paweł Kuroczycki oraz redaktor Marek Kalinowski, który będą kierować Tygodnikiem Poradnikiem Rolniczym, poradzą sobie doskonale. I linia Tygodnika Poradnika Rolniczego zostanie zachowana, ale jednakże pod warunkiem, że nikt nie podetnie im skrzydeł. Drodzy czytelnicy, pożegnam się z Wami w piątym numerze Tygodnika Poradnika Rolniczego. Proszę o Wasze refleksje na temat Tygodnika Poradnika Rolniczego, plonu, Poradnika Rolniczego, a nawet Gromady Rolnika Polskiego, bo mam jeszcze czytelników tych starszych, którzy mnie poznali w Gromadzie.
Naślij, wyślijcie je mailem lub listem. Opinie mogą być dobre, jak i złe, aby były prawdziwe. Wieś i rodzina na świąteczno, na bogato. W szczególności polecam jeden reportaż. W ich domu mieszka elf. To jest taki nastrojowy, ale prawdziwy, troszeczkę smutny, ale też dający, krzepiący reportaż o dzieciach z syndromem Williamsa. Zachęcamy do przeczytania całego tygodnika Poradnika Rolniczego.